Czołem, ja nazywam się Przemek Dubiński, robię filmy o górach i nie tylko, a dzisiaj zapraszam Was na alpejskie wspinanie na szczyt Monte Altissimo di Nago. Moją bazą wypadową była średniowieczna miejscowość Krone, położona nad pięknym jeziorem Idro, a konkretnie malowniczo położona terrazza sul lago, z którego wyruszyłem w kierunku Rifugio Graziani. Do przejechania było jednak około sto dziesięć kilometrów krętymi górskimi drogami. Podróż obfitowała w piękne widoki, dużo było serpentyn, mijanek na kilka centymetrów, jednym słowem Italia. Okazało się, że przejeżdżałem obok Lago di Ledro, które było mocnym punktem Garda Trentino Trail, biegu, w którym brałem udział w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jest filmik na kanale, także zainteresowanych zapraszam, coś pięknego, a samo jezioro po prostu wspaniałe. Z nad jeziora ruszyłem w kierunku Riva del Garda, a z Rivy do Torbole sul Garda i tu muszę powiedzieć, że znowu wróciły wspomnienia, bo ta prawdziwa perełka była moją bazą wypadową właśnie przed Garda Trentino Trail. Zainteresowanych odsyłam również do filmu na kanale, w którym dokładnie pokazuję Torbole. Pokręciłem się trochę po mieście i ruszyłem w kierunku San Valentino. Słoneczko pięknie świeciło i wszystko byłoby dobrze, gdyby droga nie prowadziła przez bardzo ciekawe miejsca, takie na przykład jak to. Czołem kochani, witam Was ponownie w kolejnym odcinku, a tym razem jesteśmy na gościnnych występach u naszych przyjaciół Italiano! Si, idziemy na szczyt o dźwięcznej nazwie Monte Altissimo di Nago. Ha! Ponad dwa tysiące metrów nad poziomem morza wysokości, ale to nie wchodzi się aż tyle, ponieważ startujemy z parkingu przy schronisku, które jest za mną, na wysokości około tysiąca sześciuset metrów. Także chyba w sam raz, jak na taką spokojną wycieczkę.
Powoli, powoli się wspinamy. Szlak nie jest trudny, jest szeroki, kamienisty, ale myślę, że no dużo trudniejsze szlaki są u nas w Beskidach, także, także myślę, że każdy, kto gdzieś tam sobie chodzi po górach trochę chociaż, no to da sobie radę. Natomiast widoki są kapitalne, powiem szczerze. No, także widoczki piękne, warto się delektować. Salve. Także widzicie, zwyczaj pozdrawiania jest nie tylko w Polsce, bo Włosi no też się pozdrawiają. No, już coraz ładniej słoneczko podświetla, także coraz fajniejsze są widoki. A ten szlak, on się tak idzie takimi zakosami. Do góry, do góry, do góry. Także jest proste, jak podjedziecie sobie pod tamto schronisko, bo można bezpośrednio podjechać, zaparkować, no to idziecie, to jest cztery i pół kilometra. Na All Trails było podane, że to są dwie godzinki w dwie strony. No to myślę, że gdzieś się tam opęka pół, pół godzinki, można nawet czy tam godzinkę sobie spędzić, zobaczymy ile. Na górze, bo tam będą, myślę, fajne widoki, mam nadzieję, że się przetrze. No i, i wio do domku i też się bardzo fajnie widokowo schodzi. No bo widzicie, bo będziemy, będę lazł stamtąd z powrotem. No i tutaj będą widoczki. Słońce będzie po przeciwnym, po przeciwnej stronie. Także nam fajnie doświetli to wszystko. No także myślę, że nawet mogą być przy zejściu lepsze widoki niż przy wejściu. No. To tyle wykładu. Pędzimy. Trochę się ochłodziło, ale powiem wam, że różnice temperatur są mega odczuwalne. Jednak w górach to nie ma pierdół. Ach, dobrze, że bluza jest konkretna. Uch, ciepełko, no. Tu pod szyję strójeczka. Idealnie.
Ten świstak był niezły. Nagle wyskoczył skubany, schował się i potem tak się czaił, wyglądał cały czas z tej nory. Zajebiście. Można by sobie gdzieś siąść, czegoś się napić i popatrzeć tutaj z góry, bo ładnie podświetla. No i prawie dwa tysiące metrów i mamy widok na jezioro Garda. Zobaczcie. Tam na dole, tam piękne góry. Jeśli ktoś pamięta, jest odcinek z biegu Garda Trentino Trail i właśnie wtedy biegłem w tamtych górach, po tamtej stronie jeziora. Zapraszam do odcinka, wyświetli się tu, tu chyba się wyświetli. Karta, można kliknąć i przenieść się dwa lata wstecz. I tutaj zapaszek znany z polskich gór, grillowy. Mamy bardzo fajne schronisko. Wejdziemy sobie zaraz, zobaczymy tutaj. Pewnie wszystko dają też oczywiście na wynos, no bo to, to wiadomo. No i moi drodzy, mamy drugą połowę czerwca, a tutaj mamy śnieg. No, tak widziałem gdzieś tam z daleka, ale wydawało mi się, że no kurczę, mówię śnieg, śnieg, a tutaj no centralnie, o. No to kochani, ja sobie tutaj przystanąłem w takim pięknym miejscu, w tle jezioro Garda, Alpy, tam miasto Riva del Garda, piękne, przepiękne tereny alpejskie. Bardzo Wam dziękuję, że byliście do tej pory ze mną i że oglądacie te odcinki. Zapraszam Was oczywiście na kolejny odcinek. Jeszcze się nie żegnamy, bo będzie kilka bardzo fajnych, mam nadzieję, kadrów, które Wam się spodobają z tego pięknego miejsca. I pamiętajcie, nie siedźcie w domu, tylko idźcie w góry.